Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. Kolejna degustacja. <laughs> Tym razem z pobliskiego browaru Caminus. Browar Caminus z Kątów Wrocławskich, czyli miejsca, które znajduje się bardzo blisko mojego obecnego mieszkania, mojego obecnego domu. Również Marusi, pozdrawiam serdecznie. Ostatnio z Marusią ważyliśmy u Marusi właśnie, no przecież ty masz tu Caminus w Kątach. No ma. I tak się składa, taka ciekawostka, że moim sąsiadem, chciałem powiedzieć od niedawna, a to nie od niedawna, tylko od za chwilę będzie Marek Hryniewicz, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, czyli człowiek z browaru, między innymi oczywiście, ale no związany właśnie z browarem Caminus. No i tak <laughs> się śmiejemy, bo mieszkamy w jednej bramie, że, znaczy będziemy mieszkać i w tej chwili jeszcze, ja już mieszkam, Marek za chwilę, że tak wymieniamy się piwami, on mi coś zostawi w garażu, ja mu coś zostawię, tylko kurde, ostatnio zostawiłem, Marek i nie wziąłeś. Także no patrzę sobie, stoją, a nie, zadzwonił, słuchaj, tam ci zostawiłem. Nie, nie zadzwonił, to chyba była niespodzianka. Patrzę, stoją dwa, jedno dałem Barczowi, no i jedno na degustację. Dobrze, mały browar, rzemiosło pełną gębą. <laughs> Czy dobre? Zaraz się okaże. Nowem, czyli sezon, tutaj jest takie 0,9, czyli może dziewiąte piwo. Browar Caminus, opis. Waloński klasyk przyprawiony przyprawowo-cytrusowy charakter z przyjemną chmielową nutą i wytrawnym finiszem to znaki rozpoznawcze tego piwa. Znaczny poziom wysycenia pogłębia orzeźwiający charakter, jasne, krzepkie, a jednocześnie lekkie w odbiorze. Wolniej, zgodnie z Waszą tutaj z sugestiami. Uwarzone przez browar Caminus. Składniki: woda, słody jęczmienne, słód pszeniczny, chmiel, skórka pomarańczy curacao, skórka słodkiej pomarańczy, kolendra, drożdże. Proszę. To taki witbier trochę może imperialny. <laughs> Ciekawe. Sezon z dodatkami. 16 Plato, 6,9 alko. No spoko. Goryczka 2 na 6. Piwo niefiltrowane, niepasteryzowane, data ważności 5 października 2021. Jak dobrze wiecie, nie przepadam za piwami belgijskimi. No ale cóż. Sprawdzimy. Kapsel czarny, niefirmowy. Uniósł się aromat przypraw. Uniósł się aromat właśnie przypraw, ale takich przypraw oddrożdżowych, takich fenoli. No również curacao zdecydowanie, kolendra jakaś. Tu była kolendra w ogóle?
Ładnie, słodko pachnie. Nie jest kolendra. Słodko, fenolowo, belgijsko, czysto. Naprawdę czysto. Jakbym zamknął oczy, to chyba bym powiedział, że to jednak Witbier. <laughs> Są skórki pomarańczy, jest przyprawa, jest przyprawowość, ale taka właśnie trochę kolendry, a trochę też takiego gałka muszkatołowa, majeranek, coś takiego. Ładnie, znaczy ładnie. Naprawdę stylowo, fajnie pachnie. Zapomniałem o barwie. Piana praktycznie się nie wytworzyła, takie przejrzyste, ale zamglone, dość ciemne, bursztynowe. Z naprawdę niską, praktycznie niewidoczną czapą piany. No, jest okej, co tu dużo mówić. No, klasycznie bardzo, spróbujmy. Całkiem niezłe piwo. To wysokie wysycenie, bałem się go, wcale nie jest takie jakieś bardzo wysokie. Średnie bym powiedział. Aczkolwiek dość takie orzeźwiające, takie crispy, takie... W życiu bym nie powiedział, że 6,9 alko. 16 z 16 to dość głęboko odfermentowało, ale ja bym powiedział, że jest średnio wysycone. Może w kierunku wysokim, ale nie wysoko. Jest dość słodkie, ale jednocześnie, tak jak mówię, orzeźwiające, dość zbalansowane, przyprawowe, mocno fenolowe, mocno, mocno właśnie przyprawowe, czyli kolendra, ale właśnie to, co powiedziałem na początku, jakaś gałka muszkatołowa, coś w tym kierunku. Mniej pomarańczowe. Nie no, jest okej, naprawdę, jest w porządku. W swoim stylu oceniłbym wysoko, naprawdę. Tak antaptowo myślę spokojnie 3,5, 3,75 i taką ocenę pewnie to piwo dostanie. Bardziej może 3,5, bo to taki jednak klasyk zupełnie taki ugrzecznione jest trochę to piwo. 7 alko w życiu niewyczuwalne. W porządku, naprawdę w porządku. Bardzo fajny belg. Tak jak mówię, takie trochę połączenie sezona z Witbierem. Zdecydowanie przyprawowe, zdecydowanie owocowe, ale bardziej przyprawowe. Tyle, no tak próbuję jeszcze czegoś szukać w tym piwie, może trochę na siłę niepotrzebnie. Ale jest okej. Jak zobaczycie na półce, spróbujcie, dajcie znać, jestem ciekaw, co powiecie. Troszkę już taki piąty łyk i już lekko alkoholowe. Rzeczywiście w takim charakterze absolutnie nie wódczanym, ale też nie ultraszlachetnym. Takim po prostu lekko alkoholowo.
Tak troszeczkę destylatowo, jednak bardziej w szlachetną stronę niż wódczaną, niż taką spirytusową chamską. I goryczka też zaznaczona, bym powiedział, 2 na 6, no może nawet więcej. Nie, no, słuchajcie, no piwo jest ok jak dla mnie, no wygląda bardzo niezachęcająco, zaropiany, no nie, ale cała reszta spoko. Troszkę za wysoka goryczka jak dla mnie, no rzeczywiście mogłaby być niższa. Lekko łodygowa rzeczywiście, ale poza tym jest ok, jest ok. Jestem ciekaw, czy próbowaliście, dajcie znać. To jest dość nowe piwo, rzadko się pojawia. W ogóle piwa z tego browaru no nie są najlepiej oceniane i dość rzadko się pojawiają w ogóle w sklepach. No specjalistycznych są, w takich no, niespecjalistycznych gorzej. No tutaj jest ok. Dobrze. Tyle z mojej strony. Quick recka tym razem. Czekam na Wasze komentarze, łapki w górę, subskrypcje i lajki na Facebooku. Tyle, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.